Gdzie jest Lejla? Co ty robisz?
Nagrywam.
Dobra, ja też.
Ze mną?
No.
Dołączysz do mnie? Hmm, fajnie.
Dobra, cześć, widzowie.
Widzowie!
No.
Dzisiaj mój kolega do mnie będzie dołączał. Teraz. Jak ja... Oła. Trochę zabolało.
Co?
Spadłem. Mój kolega do mnie zaraz dołączy. Wyświetli się to na górze.
No i?
Zaraz, mój do... kolega do mnie dołączy.
Dzieci nie powinny patrzeć na to, to jest lepiej nie patrzeć.
A nie patrzcie na mój awatar, bo was zabije. O, widzicie, mój kolega tutaj dołączył.
Ja też tak umiem. No, musi ta muzyka grać.
No.
Po co ona tam gra? One four one two one four lu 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 one more.
Fiu! Widzowie, spada! Pół! Ała. Gdzie jesteś, Dawid?
Tu.
Gdzie? Na dole?
Jestem.
Na dole?
Nie no, tam. Tańczę.
O, widzę cię. Tutaj, tutaj Dawid. Siema.
Jak mogę, żeby to nie odbiło? Aha, dobra. A gdzie jest ten taniec? A dobra, wiem, wiem, wiem.
Na dwudziestym czwartym. I czekaj. O. No, dlaczego nie leci muzyka?
Znowu to Dom, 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 dom.
Ringa, ringa, ring.
Ui. <laughs> Jakie wolne.
Podoba wam się, widzowie? Jak tak, to zostawcie mi suba na kanale.
Mi też.
I, i dla mojego kolegi Dawid. A ma swój kanał na, kana na kanale i, i...
Już trochę dawno.
No, już trochę dawno. A musicie tylko wpisać tam Dawid, potem wyświetli się jego kanał na YouTubie. A ma taki awatar banana.
Banani!
Monkey banana. I normalnie widzowie...
Dobra.
Um,
Lululu!
I normalnie widzowie... A ja mam normalnie e, kanał na YouTubie, który się nazywa Piotr Domaradzki. I tam wyświetla się moje zdjęcie z moją pra prawdziwą
I, i, i ja musiałem mu to zrobić, no bo jeszcze nie umiem. O!
z moją prawdziwą twarzą w prawdziwym życiu.
Miki znalazłem.
Możecie sprawdzić moją twarz i zobaczycie, jak ja wyglądam.
Oliwa.
<laughs> O nie!
Do, lo, lo. A chodź tu!
Uciekam! Uciekam! O, miau, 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 miau.
Widzowie, normalnie na tym kanale to ja mam trzy subskrybenty.
No i ja też.
No też.
Co powiedziałeś?
A my, a my próbujemy dobić do y, sto tysięcy, no milion subskrybentów.
Milion. No! No!
A jak dacie radę, to możecie próbować wbić e, dziesięć milionów. Ja bardzo lubię, bo jestem dzieckiem jeszcze, a bardzo lubię nagrywać.
No, ja też, ale...
On też jest dzieckiem i on też mi...
Ale bez przesady.
No, trochę... No dobra.
Dobra, dobra!
Ale jak chcecie, to możecie zostawić jeszcze e, lajka.
Wow! Ała. Bolało strasznie. A, a ten co tak szybko spadł? Ale widzieliście? No bo ja w głowę walnąłem.
I widzowie normalnie...
I teraz, wiecie. Lulululu.
I widzowie, i zapomniałam wam powiedzieć, że normalnie... Yy,
dziewięćdziesiąt dziewięć komentarzy albo sto.
e, I tam mam e, z moj... Ja mam, mam tam e, to nagrywam z moim kotkiem.
Ale fajnie. Ui, ała.
Jeden filmik z moim kotkiem tam mam, który ma sto wyświetleń.
No musisz tyle gadać. Jesteś Luankiem przecież.
Nie, po prostu gadam z widzami.
Pajdulami.
I widzowie normalnie tyle. E, e, z moim kotkiem nagrywam, on jest słodziutki.
No, co ten jeden staruszek zrobił?
<laughs> Jaki to staruszek.
No, ten, Dumi.
No.
Nie wiem, jak on to zrobił.
Normalnie widzowie.
Coś mu się powiększyło w ciele.
A chcecie wiedzieć moi... A chcecie mieć mnie w przyjacielach?
Nie.
To ja mam na imię Oliś.
Gloliś.
Czyli taka podstawka na dole. I tak trzy razy musisz wpisać dwa dziewięć dwa dziewięć dwa dziewięć.
Musisz tyle gadać.
Ale Oliś się pisze tak e, duże O, L, I i S. Tam się pisze tak.
Ile musisz gadać?
Co ja gadam z widzami?
Jesteś Luankiem.
Gadam...
Jesteś Luankiem.
Nie, ja zgadam z widzami.
Nie z Luankiem. Jesteś nowym Luankiem.
Teleportowałem się gdzieś.
Gdzie? Do Kłęgi.
Eee, ja widziałem na schody. Co jest? Dlaczego ja latam?
Dobra. Kończę tylko, że...
Daj, ja latam. I zniosłem mapa. I spadam.
To jest niewidzialny blok. Dobra.
Widzowie, nie wiem, co się dzieje, ale ja jakoś latam.
Widzowie. No. To tu mam Oliś, a to jest mój do góry, wiecie, no. Tylko że to jest ciężko. Pokażę wam to długo, jak chcecie odpisać.
Wow. A chcecie wiedzieć, e, to tutaj widać moje,
Oby!
moje imię tutaj, jak widzicie, tutaj pierwsze. To ja tutaj i widzicie, jak mam na imię. Poczekam tak sobie jakieś z dziesięć sekund, żebyście wiedzieli, e, jak moje imię napisać. Dobra, dobra. Wiecie już?
O.
Jak wiecie, to jesteście Sigma Boy. <laughs>
No dobra, już chyba kończycie, nie? No. Albo.
A ja już kończę, to na tyle. Pa!
Ja też.